Wstawanie w środku nocy, żeby pójść do toalety, to więcej niż tylko drobna niedogodność. To nie tylko przerywa twój sen, ale może również zakłócać naturalny rytm twojego ciała. To sygnał, alarm, że w twoim organizmie coś jest nie tak, że twoje ciało jest w nierównowadze. Ten stan, fachowo nazywany nokturia, oznacza, że regularnie budzisz się raz, a często i więcej razy w ciągu nocy, żeby oddać mocz. To nie jest sporadyczne zdarzenie, ale powtarzający się problem. Wielu ludzi bagatelizuje to niestety jako normalną część starzenia się, myśląc, że to po prostu nieuniknione. Ale prawda jest taka, że to nie jest normalne i zdecydowanie nie jest nieszkodliwe. Nie ignoruj tego sygnału. Przerwany sen, spowodowany częstymi pobudkami, uniemożliwia twojemu ciału osiągnięcie głębokich, tak bardzo regenerujących etapów, które są absolutnie niezbędne dla twojego ogólnego zdrowia i samopoczucia. Przewlekły brak snu, regularnie powodowany przez nokturia, może mieć poważne konsekwencje. Może znacząco osłabić twój układ odpornościowy, czyniąc cię bardziej podatnym na infekcje i choroby. Może również negatywnie upośledzić twoją pamięć i zdolność koncentracji, utrudniając codzienne funkcjonowanie. A co gorsza, może nawet zwiększyć ryzyko wystąpienia poważnych problemów zdrowotnych w przyszłości. Większość ludzi automatycznie obwinia swój pęcherz lub wieczorne napoje, takie jak herbata czy woda. Ale w rzeczywistości prawdziwym problemem jest często coś zupełnie innego. To niezdolność twojego organizmu do efektywnego zarządzania płynami w nocy, kiedy powinien zwalniać. Twoje ciało jest naturalnie zaprojektowane tak, aby aktywnie zmniejszać produkcję moczu podczas snu, pozwalając ci na nieprzerwany odpoczynek. Jeśli budzisz się, żeby oddać mocz, ten system po prostu nie działa tak, jak powinien. Nokturia to ważny sygnał ostrzegawczy, który wysyła twoje ciało, a nie tylko zwykła uciążliwość. Uznanie jej za objaw, a nie za normę, to absolutnie pierwszy krok do znalezienia prawdziwego i trwałego rozwiązania. Dobra wiadomość? Dla wielu osób rozwiązanie tego problemu zaczyna się od wprowadzenia prostych, ale skutecznych zmian, zwłaszcza w tym, co i kiedy jesz każdego dnia. Razem odkryjmy prawdziwą przyczynę twojej nokturii i dowiedzmy się, jak możesz odzyskać spokojne noce i pełen energii dzień. Lekarze często obwiniają prostatę, dno miednicy lub infekcje za nokturię, ale to nie są najczęstsze przyczyny. Prawdziwym winowajcą jest często wysoka insulina, hormon najlepiej znany z zarządzania poziomem cukru we krwi. Przewlekle Wysoka insulina, czyli hiperinsulinemia, zaburza zdolność nerek do zatrzymywania płynów w nocy. To zazwyczaj oznaka insulinooporności prekursora cukrzycy. Nocne wizyty w łazience są objawem tego głębszego problemu metabolicznego. Zajęcie się insuliną, a nie tylko pęcherzem, może przynieść trwałe rozwiązanie. Insulina nie tylko kontroluje poziom cukru we krwi, każe twoim nerkom zatrzymywać sód. Kiedy insulina jest wysoka, twoje nerki zatrzymują więcej sodu, a gdzie sód, tam podąża woda. Prowadzi to do zatrzymywania płynów w ciągu dnia, często podnosząc ciśnienie krwi. Ale kiedy kładziesz się spać w nocy, grawitacja przesuwa ten zatrzymany płyn z powrotem do krwiobiegu. Nagle twoje nerki są zalane dodatkowym płynem do przetworzenia. Dlatego odczuwasz potrzebę oddania moczu godzinę lub dwie po zaśnięciu. Nie chodzi tylko o to, co wypiłeś przed snem. Chodzi o to, że twoje ciało w końcu uwalnia płyn, który zatrzymywało przez cały dzień. Wysoka insulina jest ukrytym motorem tego nocnego cyklu. Naprawienie poziomu insuliny może przerwać ten schemat. Wysoka insulina nie tylko powoduje zatrzymywanie płynów, zaburza również inne hormony. Normalnie twój mózg uwalnia hormon antydiuretyczny ADH w nocy, aby zmniejszyć produkcję moczu. Podwyższona insulina hamuje ADH, więc twoje nerki nadal produkują duże ilości moczu. Dodaj do tego nadaktywny układ nerwowy wynikający z insulinooporności, a twój pęcherz staje się jeszcze bardziej wrażliwy. Wynik? Więcej płynu do przetworzenia, mniejsza zdolność do jego utrzymania i pęcherz, który łatwo się aktywuje. Wysoka insulina tworzy idealną burzę dla nokturii. Rozwiązaniem jest zatrzymanie tej kaskady hormonalnej u jej źródła. Obniżenie insuliny przywraca naturalną równowagę twojego organizmu w nocy. To klucz do przespania całej nocy. Największym czynnikiem wywołującym wysoką insulinę jest spożywanie węglowodanów, zwłaszcza podczas kolacji lub jako późna przekąska. Produkty takie jak chleb, makaron, ryż i słodycze gwałtownie podnoszą poziom insuliny na wiele godzin. Wieczorne przekąski, nawet te zdrowe jak owoce czy mleko, utrzymują insulinę na wysokim poziomie, właśnie wtedy, gdy twoje ciało powinno się wyciszać. Ten późny wzrost insuliny zaburza twoje hormony i przygotowuje cię na nocne wizyty w łazience. Powszechna rada, żeby podjadać przed snem, może faktycznie pogorszyć nokturię. Aby przerwać ten cykl, unikaj węglowodanów i przekąsek wieczorem. Pozwól insulinie spaść przed snem, aby przywrócić naturalny rytm twojego ciała. Nie chodzi tylko o mniej cukru. Chodzi o czas i całkowitą ilość węglowodanów. Jednym z najprostszych sposobów, aby znacząco poprawić jakość twojego snu i zredukować potrzebę nocnych wizyt w toalecie, walki z nokturia, czyli częstym budzeniem się w nocy, aby oddać mocz, jest ustalenie ścisłej godziny granicznej, nieprzekraczalnego terminu dla jedzenia i picia. To prosta, ale potężna zmiana.
Najlepiej do 18:30. Daj sobie i swojemu organizmowi tę szansę. Daje to twojemu ciału czas na przetworzenie płynów, zanim położysz się spać i pozwala na spadek poziomu insuliny przed snem. To kluczowe dla regeneracji. Wczesne zaprzestanie picia wody i jedzenia, szczególnie obfitych posiłków, oznacza, że twój pęcherz jest pusty przed snem, co minimalizuje potrzebę wstawania, co zmniejsza ryzyko budzenia się i zakłócania twojego cennego snu. Co ważniejsze, zapobiega to późnym nocnym skokom insuliny, które mogą negatywnie wpływać na sen, pozwalając twoim hormonom na reset i optymalną pracę podczas snu. Twoje nerki mogą w końcu oszczędzać wodę, zamiast pracować na pełnych obrotach w nocy, a twoje ciało dostosowuje się do naturalnego rytmu dobowego, co jest niezwykle ważne dla zdrowia. Dostosowanie się może zająć kilka nocy. Daj sobie czas i bądź cierpliwy, ale wyniki mogą być dramatyczne i odczuwalne już po krótkim czasie. Ta jedna zmiana często prowadzi do mniejszej liczby przebudzeń i głębszego, bardziej regenerującego snu. Czasem w ciągu kilku dni, co jest naprawdę imponujące. Zacznij dziś wieczorem, nie odkładaj tego na później, ustal godzinę graniczną i trzymaj się jej konsekwentnie. To klucz do sukcesu. Twój sen ci podziękuje, a ty obudzisz się wypoczęty i pełen energii. Zmiana pory posiłków jest potężna. To pierwszy krok ku lepszemu zdrowiu i samopoczuciu. Ale to, co jesz, jest równie ważne, jeśli nie ważniejsze. Wybór odpowiednich produktów ma kluczowe znaczenie dla sukcesu. Aby naprawdę obniżyć insulinę, musimy przyjrzeć się bliżej temu, co ląduje na naszym talerzu każdego dnia. Zmniejsz dzienne spożycie węglowodanów, najlepiej poniżej 30 gramów dziennie. To klucz do odblokowania spalania tłuszczu. DietaKetogeniczna to tutaj zaczyna się prawdziwa magia. Bogata w zdrowe tłuszcze i uboga w węglowodany to idealne połączenie, aby oszukać organizm i zmusić go do spalania tłuszczu. Przestawia twoje ciało na spalanie tłuszczu zamiast cukru. To jak przełączenie paliwa w samochodzie z benzyny na olej napędowy, o wiele bardziej wydajne. To utrzymuje insulinę na niskim poziomie, co jest naszym głównym celem. Odwraca insulinooporność i zatrzymuje zatrzymywanie płynów, które powoduje nokturię. Koniec z nocnymi wycieczkami do toalety. Zastąp chleb, makaron i słodycze. Pożegnaj się z tymi produktami na dobre. Produktami takimi jak awokado, pełne zdrowych tłuszczy i witamin, oliwa z oliwek, skarb śródziemnomorski, bogaty w przeciwutleniacze, orzechy, idealna przekąska, pełna białka i zdrowych tłuszczy.
Ryby i zielone warzywa liściaste, podstawa zdrowej i zbilansowanej diety. Wielu zauważa lepszą energię, to naturalny efekt uboczny odżywiania organizmu tym, czego naprawdę potrzebuje. Jaśniejsze myślenie, umysł staje się ostrzejszy i bardziej skoncentrowany. I mniej wizyt w łazience, często w ciągu tygodnia. Nocny spokój jest na wyciągnięcie ręki. Gdy twoje ciało się dostosuje, nadmiar płynów jest uwalniany, to naturalny proces oczyszczania. A nocne oddawanie moczu ustaje, sen staje się głębszy i bardziej regenerujący. To nie jest tymczasowe rozwiązanie, to trwałe rozwiązanie, zmiana stylu życia na lepsze. Zmień swój talerz, a możesz zmienić swoje noce. Zacznij już dziś.
Aby wzmocnić swoje wyniki, dodaj post przerywany do swojej rutyny. Post to nie głodzenie, to dawanie swojemu ciału codziennej przerwy od jedzenia i produkcji insuliny. Wypróbuj harmonogram 18-6. Jedz wszystkie posiłki w ciągu 6-godzinnego okna, na przykład od południa do 18:00. To naturalnie wspiera Twoje wczesne odcięcie i utrzymuje insulinę na niskim poziomie przez dłuższy czas. Podczas postu Twoje ciało naprawia się, spala tłuszcz i przywraca wrażliwość na insulinę. Wynik? Twoje nerki się resetują, równowaga płynów wraca, a nokturia zanika. Połącz wczesne odcięcia, dietę niskowęglowodanową i post, aby uzyskać najpotężniejszy efekt. To podejście nie tylko maskuje objawy, odbudowuje Twoje zdrowie od wewnątrz.
Droga do wyeliminowania nokturii może być szybka i zmieniająca życie. Zmieniając dietę i pory posiłków, możesz zobaczyć rezultaty już po kilku nocach. Wyobraź sobie, że przesypiasz całą noc i budzisz się odświeżony. To jest w Twoim zasięgu. Lepszy sen prowadzi do lepszego nastroju, jaśniejszego myślenia i niższego ryzyka chorób przewlekłych. Nie tylko zarządzasz objawem, naprawiasz pierwotną przyczynę. Informacja zwrotna jest natychmiastowa. Kiedy przesypiasz całą noc, wiesz, że jesteś na właściwej drodze. Nie akceptuj nokturii jako nieuniknionej. Zacznij od wczesnego odcięcia. Zmniejsz węglowodany i spróbuj postu. Obniż insulinę, a uciszysz budzik swojego pęcherza. Wyniki mówią same za siebie. Noc